Ewangelia według Łukasza, rozdział dziewięć, fragment osiem. Kto nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy kogoś, kto w Twoje imię wyrzucał złe duchy, a zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: Nie zabraniajcie. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Pomyślmy, co te słowa znaczą dla nas dziś. W tym fragmencie Ewangelii widzimy, jak Jan opowiada Jezusowi o człowieku, który wyrzucał złe duchy w imię Jezusa, ale nie należał do grupy uczniów. Jan i inni zabraniali mu tego, ponieważ nie był jednym z nich. Jezus jednak odpowiada, że nie powinni zabraniać, ponieważ kto nie jest przeciwko nim, ten jest z nimi. Ta scena pokazuje, że Boże działanie nie jest ograniczone do jednej grupy czy wspólnoty. Jezus uczy, że wszyscy, którzy działają w Jego imię i nie są przeciwko Jego uczniom, są częścią Jego misji. To wezwanie do jedności i akceptacji innych, którzy działają na rzecz Królestwa Bożego, nawet jeśli nie są częścią naszej bezpośredniej wspólnoty. Z myślą o nas, żyjących obecnie, ten fragment jest przypomnieniem, że powinniśmy być otwarci i akceptować innych, którzy działają w imię Jezusa, nawet jeśli nie są częścią naszej grupy czy tradycji. Wzywa nas do jedności i współpracy na rzecz wspólnego celu, jakim jest szerzenie Królestwa Bożego. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.